Czołem, to już dwa tygodnie od wyborów prezydenckich i można wyciągnąć kilka wniosków. Po pierwsze, obóz rządzący z tej czerwonej kartki nie wyciągnął żadnego wniosku, wręcz przeciwnie, narasta walka o stołki, bodnaryzm szaleje, a Donald Tusk mówi, że trzeba więcej tego samego. To chyba kiepska diagnoza po tak bolesnej, ciężkiej porażce Rafała Trzaskowskiego. Po drugie, widzimy wyraźnie, że próbowali, próbują i będą próbowali odebrać Polakom to zwycięstwo, ale, ale to się nie uda. To też już widać. No i trzeci wniosek, że prezydentura prezydenta elekta, potem prezydenta Karola Nawrockiego będzie prezydenturą zdecydowaną, ofensywną, aktywną, z silnym wsparciem świetnej pierwszej damy. To będzie trochę inny styl, to będzie trochę inna dynamika, no ale też ten mandat jest uzyskany w trochę innych okolicznościach. On jest uzyskany w dużej mierze z celem, czy taka była intencja Polaków, tak to odczytuję, zatrzymania złych rządów, korekty złego kursu, powrotu na ścieżkę ambicji, rozwoju, narodowej dumy. Widzimy więc poważne konsekwencje tego, co stało się dwa tygodnie, ale pamiętajmy, walka o Polskę nigdy się nie kończy, ona cały czas trwa, w każdym momencie, każdego dnia. Musimy być czujni, nie pozwolić, by źli ludzie kierowali polskimi sprawami.